W internecie dużą popularnością cieszą się filmiki prezentujące altruistyczne zachowania zwierząt i pokazujące zwierzęta ratujące inne zwierzęta. I to nie tylko z własnego stada czy grupy, ale także z zupełnie innego gatunku, nawet z gatunku, który w naturze stanowi potencjalną ofiarę dla ratującego. Takie nagrania wzruszają nas i zdają się pokazywać zupełnie inne, nieznane oblicze zwierząt. Czy faktycznie lew może uratować antylopę? Czy hipopotam ma interes w tym, żeby ratować gnu z paszczy krokodyla? Czy aby na pewno robi to z wyższych pobudek? O tym w dzisiejszym filmie. Zapraszam. Młody makak, spacerując po skalistym brzegu, nagle wpada do wody. Unosi się na powierzchni, próbując czym prędzej wydostać się na brzeg, ale brzeg jest zbyt stromy. Sytuacja ta trwa dłuższy czas i zaczyna poważnie zagrażać jego życiu, lecz we właściwym momencie pojawia się matka. Ratuje młode i wyciąga je z opresji. Inna sytuacja. Młody słoń wpada do basenu. Rodzice zdają sobie sprawę z zagrożenia, bo choć słonie świetnie potrafią pływać, to dłuższy pobyt w głębokiej wodzie może stanowić dla młodego słonia zagrożenie. Rodzice wiedzą, co robić i pomagają młodemu przedostać się na płyciznę, skąd słonik już o własnych siłach może wyjść z basenu. Kolejna sytuacja znów rozgrywa się nad wodą, jednak tym razem to nie woda stanowi zagrożenie, lecz drapieżnik, którym w tym przypadku jest lis. Dorosłej, silnej gęsi lis rzadko jest w stanie zagrozić. Młode gęsi stanowią dla lisa znacznie łatwiejszy kąsek i to one są celem jego ataku. Bardzo wiele piskląt gęsi i kaczek ginie w szczękach lisów. Tym razem jednak samiec skutecznie broni młodych przed drapieżnikiem. Ma bardzo silne skrzydła, którymi próbuje uderzyć napastnika. Podobną strategię stosują łabędzie, a uderzenie ich skrzydła jest tak mocne, że może złamać człowiekowi rękę. W tym przypadku również wszystko kończy się dobrze dla młodych. Co łączy te trzy sytuacje? We wszystkich mamy do czynienia z przypadkiem ratowania młodych przez rodziców. Niektóre z nich mogą nas wzruszać, ale nie stanowią one dla nas zaskoczenia. Wszyscy doskonale zdajemy sobie sprawę z instynktu rodzicielskiego u zwierząt i wiemy, że rodzice są w stanie zaryzykować nawet znacznie więcej dla ratowania młodych. Naprawdę ciekawie zaczyna się robić dopiero wtedy, gdy zwierzę bezinteresownie ratuje z opresji lub gdy pomaga zwierzęciu, na przykład z zupełnie odrębnego gatunku, samo nie mając przy tym korzyści. Ta kaczka karmiąca ryby obrazuje taką właśnie sytuację. Wydaje się przeczyć naszemu dotychczasowemu rozumieniu natury. Podobne nagrania znajdziemy w kompilacjach prezentujących zwierzęta pomagające sobie nawzajem. Od razu zdajemy sobie sprawę z tego, że jest to zupełnie inna kategoria pomocy niż ta, z którą mieliśmy do czynienia wcześniej, kiedy to rodzice nieśli pomoc swojemu potomstwu.
Tutaj wydaje się, że mamy do czynienia z czystą bezinteresownością i zwyczajną ludzką przyjemnością z pomagania innym. Czy coś takiego może mieć miejsce w naturze? Tak, czasem zdarzają się takie sytuacje, jednak nie w tym przypadku. Tego typu nagrań w sieci możemy znaleźć bardzo wiele i wszystkie one sugerują, że ptak karmi ryby. Jednak gdy dokładniej przyjrzymy się tym nagraniom, a do tego znamy naturę ptaków wodnych, takich jak kaczki, gęsi i łabędzie, to od razu zdajemy sobie sprawę, że wcale nie o karmienie ryb chodzi tym ptakom, lecz o namaczanie pokarmu. Bardzo często podobne zachowanie możemy zaobserwować chociażby u kaczek domowych. Niestety w tym przypadku nie ma niczego nadzwyczajnego. To zwykła koincydencja, w której ludzie często chcą widzieć głębszy sens. Jednak tutaj ryby korzystają przypadkowo, a ptak wcale nie ma na celu pomagania im. Nie zawsze wszystko jest takie, na jakie wygląda. Na tym nagraniu również może się wydawać, że ten ptak z rodziny czaplowatych karmi ryby, a tymczasem on je po prostu łowi. To nagranie owszem jest zaskakujące, ale z zupełnie innego powodu. Z powodu niezwykłego wykorzystania narzędzia, w tym przypadku kawałka bułki przez ptaka. W przyrodzie to jednak egoizm w relacjach pomiędzy gatunkami znacznie częściej tłumaczy zachowania zwierząt niż altruizm. Owszem, w przyrodzie znajdziemy wiele przypadków współpracy międzygatunkowej, gdzie korzyści są obopólne, ale czy znajdziemy zachowania, gdzie korzyść jest jednostronna? Gdzie zwierzę niesie bezinteresowną pomoc dla innego zwierzęcia i to z innego gatunku? To nagranie wydaje się prezentować taką właśnie sytuację. Do basenu na wybiegu niedźwiedzia w zoo wpadła prawdopodobnie młoda wrona. Może się wydawać, że niedźwiedź spieszy jej z pomocą, jednak sądząc po mało delikatnym sposobie, w jaki niedźwiedź niesie rzekomą pomoc, możemy mieć wątpliwości, czy faktycznie jest to pomoc, czy może niedźwiedź po prostu zainteresował się wroną jako potencjalnym pokarmem. Film opatrzony jest tytułem Niedźwiedź ratuje wronę przed utonięciem. I faktycznie tytuł jest prawdziwy, bo niedźwiedź uratował ową wronę przed utonięciem, jednak jego intencje nie są oczywiste. Cała sytuacja miała miejsce tuż po karmieniu niedźwiedzia, widać jeszcze zalegający pokarm na wybiegu. Być może niedźwiedź po bliższym przyjrzeniu się wronie po prostu zrezygnował z jej zjedzenia. Ocenił ją jako mało atrakcyjny pokarm w obliczu dostatku pożywienia lub interesował się nią z jeszcze innych względów.
Kolejny film przedstawia podobną sytuację. Tym razem hipopotamy ratują gnu przed krokodylami. Krokodyl pochwycił zwierzę i wciąga je na głębszą wodę, aby je utopić i zjeść. W wodzie jednak znajduje się stado hipopotamów, które często żyją obok krokodyli, ale nie przepadają za nimi, bo choć dorosłego i zdrowego hipopotama krokodyl nie jest w stanie upolować, to młode hipopotamy mogą padać ofiarami krokodyli. Stąd też hipopotamy starają się odganiać krokodyle, widząc w nich zagrożenie. Taką sytuację widzimy właśnie na tym filmie. Zwierzęta, widząc agresję krokodyla, reagują na nią swoją agresją, a korzysta na tym gnu. Jest jednak mało prawdopodobne, że hipopotamy miały tu na uwadze tylko i wyłącznie dobro zwierzęcia z innego gatunku. Kolejne nagranie stanowi jeszcze bardziej skrajny przypadek, bo przedstawia sytuację, w której lwica ratuje młode gnu przed inną lwicą. Sytuacja kuriozalna i trudna do wyjaśnienia. Przypadek ten trafił do wielu mediów i prezentowany był na największych kanałach przyrodniczych. Lwica, widząc młode gnu, podbiegła do niego, jakby chciała na nie zapolować, jednak w ostatniej chwili przełącza się w jej głowie jakiś magiczny przełącznik i lwica zmienia zdanie. Gdy druga lwica próbuje zaatakować gnu, pierwsza lwica chroni je, po czym chwyta za kark dokładnie tym samym chwytem, jakim lwice przenoszą młode lwiątka i przenosi je w bezpieczne miejsce. Z relacji pracowników parku wynika, że lwica opiekowała się młodym gnu przez kilka dni. Znanych jest kilka podobnych sytuacji, a wszystkie je wyjaśnia się błędnie ukierunkowanym instynktem rodzicielskim u lwicy. Zazwyczaj w takich przypadkach lwica kilka dni przed całym zdarzeniem traciła swoje własne młode lub była w stanie ciąży urojonej. W takim okresie u lwicy wydzielają się hormony wzbudzające silny instynkt macierzyński. Samica, nie mając własnych dzieci, może wykazywać zachowania opiekuńcze nawet w stosunku do innych zwierząt. Choć takie przypadki stanowią paradoks, bo przecież młode antylopy, gazele czy gnu są typowym pokarmem dla lwów, to powyższe wyjaśnienie brzmi bardzo przekonująco. Lwica nie przeszła na wegetarianizm, nie przeszła też przemiany moralnej, po prostu górę nad jej zachowaniem wziął błędnie ukierunkowany instynkt macierzyński. W tym przypadku młode gnu zostało zabite po kilku dniach przez innego lwa, a lwica, która się nim opiekowała, już na następny dzień wróciła do swoich dawnych nawyków i do polowań.
Kolejne nagranie jest najbliższe temu, czego szukamy, czyli bezinteresownej pomocy niesionej zwierzęciu z innego gatunku. Sytuacja znów ma miejsce w ogrodzie zoologicznym i tym razem przedstawia orangutana ratującego pisklę, które wpadło do wody. Orangutan z należytą troskliwością i delikatnością zainteresował się pechowym pisklęciem, co wskazuje na to, że naprawdę chce mu pomóc. Wreszcie wyciąga pisklę z wody i przygląda mu się z zaciekawieniem. Orangutany należą do wyższych naczelnych oraz do zwierząt człowiekowatych. Współczesne badania dowiodły, że człowiekowate przejawiają zachowania moralne, posiadają poczucie elementarnej sprawiedliwości, a nawet zdolność empatii. Wśród tych zwierząt znacznie częściej będziemy spotykać przypadki, które moglibyśmy nazwać bezinteresowną pomocą. Podsumowując, w świecie natury naprawdę trudno o czysty altruizm, bo nawet u nas ludzi zachowania altruistyczne tak naprawdę bardzo często są po prostu zakamuflowanym egoizmem. Często pomagamy innym po prostu licząc na rewanż w przyszłości lub gdybyśmy sami potrzebowali pomocy. Bo dzięki empatii potrafimy się postawić w sytuacji drugiego człowieka czy nawet drugiego zwierzęcia. Niektóre zwierzęta posiadają podobne zdolności. Jednak w przyrodzie o wiele częściej niż altruizm można spotkać współpracę i to także na platformie międzygatunkowej. Nie jest to czysta i bezinteresowna pomoc, lecz pomoc, na której zwierzę pomagające także samo korzysta. To tak zwana gra o sumie niezerowej, gdzie wszyscy są wygranymi i wiele gatunków na tym fundamencie zbudowało swój sukces biologiczny. O tym w kolejnych odcinkach. A na dziś to już wszystko. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć.